Halo, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku wybierzemy się na wyprawę jubilera i zobaczymy, co jest takiego dobrego, a co trochę niefajnego, jeśli chodzi o to wydarzenie. To wydarzenie pojawiło się już jakiś czas temu, ale cały czas było coś nowego, coś bardziej interesującego, co chciałem Wam pokazać, ale myślę, że to nie szkodzi, bo to jest wydarzenie, które trwa przede wszystkim naprawdę bardzo długo. Widzicie, że mi zostało jeszcze 41 dni. Myślę, że teraz też już praktycznie wszyscy, którzy mieli to wydarzenie dostać, to je dostali. Zobaczcie, ono będzie trwało w ogóle do marca. Także wydarzenie ogólnie rzecz biorąc jest bardzo długie. No i zobaczymy sobie, dlaczego, jakie są jego plusy, jakie są minusy. Więc jak wejdziemy na wydarzenie, to zobaczymy taki design, który już kojarzymy z Rise of Kingdoms, czyli różnego rodzaju wyzwania, te questy, wyzwania sezonu, wyzwania tygodnia. To jest ogólnie <laughs> bardzo, ale to bardzo podobne do rzeczy, które już w Rise of Kingdoms znamy, czyli nawet te wyzwania są podobne. Zobaczcie, jak sobie klikniemy Lucernę, to jest w sumie pierwsze miejsce, gdzie coś takiego dostaliśmy. Mamy też takie wydarzenia, które w sumie w roku pojawiały się tylko raz i tak samo wyglądają. I jak sobie zobaczymy tutaj tą wyprawę po kryształy, to to jest praktycznie wypisz, wymaluj jedno i to samo, <laughs> czyli ja mam teraz, można powiedzieć, trzy różnego rodzaju wyprawy. Plus na pewno z tymi wyprawami jest taki, że te questy bardzo często się gdzieś tam dublują, czyli że to nie jest tak, że w każdym muszę co innego robić i muszę cały czas kombinować, a tu to, a tu tamto. Tylko jak spojrzymy na te wyzwania, to bardzo często one są gdzieś tam tożsame, tak? Związane właśnie z zabijaniem barbarzyńców, trenowaniem jednostek, używaniem jakichś przyspieszeń i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to jest ogólnie rzecz biorąc wszystko do ogarnięcia. Trzeba tylko pilnować tych niektórych rzeczy, tak jak ja niekiedy nie pilnuję sobie właśnie tego kanionu, a warto na pewno tego pilnować. To, czego ja na pewno bardzo żałuję, szczególnie przy tych, wiecie, wyzwaniach sezonu, to na przykład tego, że otworzyłem już wcześniej te klucze suwerena i to dosłownie, nie wiem, otworzyłem i 2 dni później u mnie pojawiło się to wydarzenie, więc tutaj duża wtopa, jeśli o mnie chodzi. No i dla mnie, szczerze powiedziawszy, jeżeli to będzie wydarzenie cykliczne, to będę musiał sobie jakoś ustawić, żeby te klucze suwerena otwierać wtedy, kiedy jest jeszcze ten przedział właśnie gdzie między rozpoczęciem KVK a strefą piątą, no i najlepiej, gdzieby to też mi się zgrało po prostu z tym wydarzeniem. Zobaczymy, jak bardzo to będzie w ogóle wydarzenie, które będzie nam się pojawiało, czy je zobaczymy tylko raz, bo takie już też mieliśmy, czy ono będzie w jakiś tam sposób cykliczne. Więc jeśli chodzi o te wyzwania, to wydaje mi się, że tutaj na luzie każdy jest w stanie je zrobić. Nie są one jakoś specjalnie, powiedziałbym, wymagające. Można sobie pilnować. Tak jak powiedziałem, wystarczy, że robimy też inne wydarzenia gdzieś tam z Lucerny. Jeśli do tego ktoś jest przyzwyczajony, to raczej z tym nie będzie miał problemu.
Co tutaj tak naprawdę można wygrać? No i tutaj jest właśnie bardzo, ale to bardzo duża różnica pomiędzy tą tabelką, którą mamy u góry, a tą, którą mamy na dole. I w sumie, szczerze powiedziawszy, znowu, jeśli popatrzymy na inne wydarzenia tego typu, to jest <laughs> bardzo, ale to bardzo podobnie. W sensie, że robienie lucerny, kiedy nie kupujemy sobie tych pakietów, które tutaj możemy sobie odblokować, tak? Ja już ten jeden mam, jest ten jeden droższy, że w ogóle szybciej to wszystko robimy. Nie ma większego sensu, bym powiedział, tak? Że te naprawdę fajne nagrody tutaj pojawiają się w tej tabelce, którą mamy poniżej, chociaż ta zwykła lucerna też nie jest jakaś taka tragiczna. Wydaje mi się, że ta różnica nie jest aż taka duża, ale ona oczywiście jest. Jeśli chodzi o wyprawę po kryształy, no to tutaj podobnie, jeżeli chcemy naprawdę dostać dużo tych kryształów, to trzeba sobie odblokować znowu, tak? Musimy tutaj zapłacić, żeby dostać tych klejnotów więcej, więc z moich przynajmniej doświadczeń bardzo dużo osób to robi, tak? I zarówno jeśli chodzi o wyprawę po kryształy i tak samo jeśli chodzi o lucernę. Wydaje mi się, że ogólnie gdzieś Lilith wyczuło w tym to, że są rzeczy, które im się sprzedają lepiej i gorzej. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o te super pakiety, to one się, szczególnie jeśli chodzi gdzieś tam o takich, wiecie, low spenderów, to one się sprzedają po prostu gorzej. Że na tą stronę bardziej zaglądają osoby, które już są naprawdę takimi, wiecie, bardzo dużymi spenderami. Oni gdzieś tutaj bardziej i te surowce, które są do kupienia, czekajcie, i nawet te, wydaje mi się, że nawet te specjalne oferty już nie są takie wow, jak kiedyś były i nawet ta oferta dzienna, nie wiem, jakieś takie mam wrażenie, może to jest tylko dla mnie, ale wydaje mi się, że to już nie jest takie super, jak kiedyś było. Nawet bym powiedział, że poza tym, wiecie, zapasem 30-dniowym, jeśli chodzi o klejnoty, to tutaj też to nie jest jakieś popularne. Może, tak jak powiedziałem, to po prostu nie jest popularne dla mnie i to się w ten sposób jakoś przekłada. Tak czy inaczej, wydaje mi się, że Lilith wykminiło sobie coś takiego, że te wyprawy są spoko, bo to jest coś takiego, że wiecie, damy bardzo fajne nagrody, ale damy bardzo fajne nagrody tylko wtedy, kiedy zapłacisz. Ale przy tym też uważają, żeby ta płatność nie była zbyt duża, bo tutaj, żeby odblokować, zobaczcie, musimy w okolicach gdzieś tam 50 zł wydać. No i tutaj sobie myślę, dobra, no nie jest to wygórowana cena. Myślę, że gdyby tutaj wykupienie tego było bardzo drogie, w sensie na przykład, nie wiem, 5 razy tyle albo 10 razy tyle, no to ludzie by w dużej mierze odpuścili. Natomiast skoro to jest takie w miarę dostępne, że tak powiem, dla low spenderów, to wtedy jest spoko. No i tutaj różnica wydaje mi się, że jest większa niż w którymkolwiek z tych wydarzeń, bo tutaj będzie nam chodziło głównie o to, żeby zbierać te legendarne materiały, które możemy oczywiście używać do tego, żeby sobie polepszyć swój ekwipunek. I teraz, jeżeli sobie porównamy to, co możemy wygrać, jeśli chodzi tutaj o ten pierwszy poziom, to tych młotków, które później w sklepie będziemy mogli wymienić właśnie na te legendarne materiały i tych materiałów, które powiedzmy są dostępne, no to tych materiałów nie wiem, czy w ogóle mamy jakikolwiek, na razie nie mamy ani jednego tutaj, zobaczcie.
Natomiast tych młotków będziemy mieli bardzo, ale to bardzo mało. Nie chce mi się teraz liczyć. Wydaje mi się, że gdzieś tam jest ich w okolicach 10 czy 15, coś w tym stylu. No i co, za te 15 to co sobie możemy kupić? 3 takie legendarne materiały? No to w sumie, szczerze powiedziawszy, to by się nawet jakoś bardzo nie opłacało robić tego wydarzenia za takie coś. Natomiast jeśli już odblokujemy sobie to, co mamy, to wtedy pojawi się szansa na to, że tych materiałów będziemy mieli o dużo, dużo, dużo więcej. Bo nagle pojawiają nam się materiały, które już sobie będziemy odblokowywać, robiąc te poziomy. I oprócz tego będziemy oczywiście tych młotków zdobywali o wiele więcej, tak? Więc to już jest jedna sprawa, gdzie będziemy mogli sobie później przejść do tego sklepu i wykupić prawdopodobnie wszystkie, które są tutaj dostępne, a jest ich tutaj dostępnych 45. 45 legendarne materiały za taką cenę, którą tutaj mamy, no to to jest super deal. Oczywiście tutaj trzeba jeszcze właśnie wykonywać te wyzwania, trzeba sobie pilnować tych rzeczy, ale ogólnie, jeżeli już byśmy mieli wydawać na coś pieniądze, co jest związane z materiałami, to to wydarzenie jest świetne, tak? Jeśli chodzi właśnie o low spenderów, to uważam, że to jest, no można powiedzieć, nawet fantastyczne wydarzenie. Tutaj jeszcze mamy informację, można wykupić te rzeczy, doświadczenie, tutaj chyba to po prostu, żebyśmy te challenge robili szybciej, za 1600, to się też może opłacać, o czym jeszcze za chwilę powiem. I jak wykupimy sobie tą całość, to później wchodzimy tutaj, gdzie możemy znowu wykupować inne rzeczy, tylko właśnie nie wiem, czemu tu się pokazują tylko kryształy, bo widziałem też jakieś screeny, że tu były inne rzeczy, w sensie szkice, które by były oczywiście świetne, gdyby można było je sobie tutaj zakupić. Także zobaczymy, może znowu jak się odblokuje ten kultowy kryształ, to później się pojawiają następne rzeczy, nie wiem, może jest w planach, że będzie. Na razie widzicie, jak to u mnie wygląda, więc tyle mogę o tym powiedzieć. Natomiast, no, tak jak powiedziałem, te 45 legendarnych materiałów na przykład dla mnie, gdzie ja teraz dosyć mocno skupiam się na ekwipunku, to jest świetny pomysł, tak? Więc całkiem możliwe, że nawet wykupię sobie tutaj te doświadczenie, żeby jak najwięcej tego zbierać. A dlaczego to będzie w ogóle ważne? Na razie, kiedy tutaj jesteśmy gdzieś tam na początku, żeby zdobywać kolejne poziomy, to wydaje się, że nie jest to aż takie ważne. Można po prostu sobie robić te questy. Natomiast zobaczcie, co się dzieje na samym końcu tego wydarzenia. Jeśli chodzi o graczy free to play, to dostajecie 5 młotków, więc znowu nie jest to nic nadzwyczajnego, ale to, co się dzieje później, jest dużo o wiele ważniejsze, bo zobaczcie, tu mamy poziom 50, a maksymalnie gdzieś tam poziom 120 plus. I tutaj wydaje mi się, że wszystko będzie się rozchodziło o właśnie te kolejne poziomy. Bo na 50 tutaj dostajemy młotki, dostajemy ten kryształ, wszystko spoko, spoko, ale później każdy kolejny poziom będzie nam dawał szansę na zdobycie tej monety. Ja mówię młotki, tak, ale moneta z młotkami. Tutaj macie nawet wypisane procentowo, jaka jest szansa na zdobycie ilu rzeczy. Mamy nawet 1% na zdobycie 30 tych młotków. No i jak później oglądaliście sobie wcześniej w tym sklepie, czy możecie sobie zobaczyć u siebie, te 30 młotków to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo fajna rzecz.
Tutaj zresztą mamy dużą szansę, żeby dostać, nie wiem, czy to jest jakiś błąd, mamy większą szansę, że dostaniemy 6 niż że dostaniemy 4. <laughs> Dosyć ciekawe jest to podejście, no ale 6 takich monet, gdzie wiecie, przed chwilą wam mówiłem, że gracze free to play będą mogli zdobyć maksymalnie gdzieś tam 15 tych monet, a tu możemy za jeden poziom później już sobie zyskać takich 6. Więc wydaje mi się, że robienie wszystkich tych poziomów ponad 50 to dopiero będzie dla nas takim motorem, żeby te monety zdobywać i dzięki temu będziemy mogli sobie kupić naprawdę mnóstwo rzeczy. A oprócz tego, jeśli będziemy mieli naprawdę jakieś turbo szczęście i wylosujemy sobie 30 tych monet, no to wtedy już naprawdę jest fajnie. Więc tutaj wydaje mi się, że to wydarzenie tak naprawdę zacznie się w momencie, kiedy przekroczycie 50 poziom i zaczniecie iść sobie dalej. Jak zresztą zobaczycie, tutaj możemy iść jeszcze dalej i później poziom 80 do 120, 120 i plus. Myślałem, że w ogóle się będą zmieniały jakieś szanse, że na przykład wiecie, jak wejdziecie na 80 poziom, to będą jeszcze większe szanse, żeby zdobyć więcej tych monet. To by miało sens, ale tak nie jest, więc nie wiem, po co w ogóle te skrzynki. Mogli po prostu wpisać 50 poziom plus i do widzenia. Nie wiem, dlaczego to jest tak akurat zrobione. Ja tego nie rozumiem, chyba że ja nie wiem, mam tu jakiś oczopląs i nie widzę różnicy pomiędzy <laughs> tymi skrzynkami, ale wydaje mi się, że tak po prostu nie jest. Więc szczerze powiedziawszy, jeżeli zamierzacie tutaj zainwestować, a tak jak powiedziałem, dla low spenderów to jest super okazja na naprawdę, wydaje mi się, nie wiem, chyba nie ma lepszego wydarzenia, jeśli chodzi o zdobywanie legendarnych materiałów. Jak sobie to wszystko podliczymy, ile tutaj tych materiałów możemy zdobyć. I cóż, i po prostu warto pilnować po prostu tych questów, bo to też na koniec dnia gdzieś tam powiedzmy, że będzie ważne, żeby te rzeczy mieć porobione, żeby zdobywać te nagrody i tak jak powiedziałem, później będzie się to skalować, kiedy wejdziecie na ten ponad 50 poziom i zaczniecie zdobywać więcej tych monet i wtedy będziecie mogli tak naprawdę tutaj zacząć takie konkretne zakupy. Jeśli się uda to wszystko kupić, to naprawdę moim zdaniem jest to naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo fajna opcja. Z tym, że właśnie to jest tak, że tutaj nie ma takiej różnicy pomiędzy, wiecie, dużymi spenderami, bo nie ma takiej opcji, że wiecie, że możecie sobie, nie wiem, zapłacić jakąś kasę i mieć wszystkie te rzeczy albo w niewiadomej jakiej ilości, więc nie ma tutaj tej różnicy pomiędzy bardzo dużymi graczami. Natomiast jest tu pogłębiana niestety różnica znowu pomiędzy graczami free to play, którzy tak szczerze powiedziawszy nie dostaną prawie nic, a graczami takimi właśnie low spenderami i wszystkimi powyżej, którzy dostaną tutaj bardzo dużo. Więc wydaje mi się, że jest to kolejny taki sposób, gdzie Lilith chce w nas wyrobić jakiś nawyk, tak, że dobra, to jest w sumie niedużo, a bardzo dużo daje, <laughs> więc warto to kupować i tak dalej, i bierz to, i bierz to, i bierz to. I wydaje mi się, że to jest trochę właśnie próba z tymi wyprawami, jako że dobrze im z tym idzie, wiecie, tak jak powiedziałem na samym wstępie, że bardzo dużo osób robi lucernę regularnie, bardzo dużo osób robi wyprawę po kryształy regularnie, no i oni teraz chcą, żebyśmy kolejną wyprawę robili regularnie, no bo nic ich tak nie cieszy jak regularny przypływ gotówki. No cóż, czy my się z tego cieszymy, czy nie, to już możecie dać znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. A jeśli chodzi o mnie, to na tyle. Przechodzimy jeszcze oczywiście do sekcji komentarze. Tutaj Pandzior pyta, ile u mnie jest w sumie dni, jeśli chodzi o Rise of Kingdoms. Proszę bardzo, już pokazuję. Już zapomniałem, gdzie to jest w sumie rozpisane. Tutaj przy VIP-ie 2653. Zobaczcie, za niedługo będę miał 2658. <laughs> Na 5 dni będę miał tyle dni w grze, i jaki jest numer mojego królestwa, więc to będzie, myślę, że kolejny jakiś taki ciekawy, śmieszny numer. Duch pyta o to, czy przy tym resecie zrobić sobie drugi marsz łuczników, czy może jakąś inną jednostkę. Ja bym polecał inną jednostkę, szczerze powiedziawszy. Wydaje mi się, że na ten moment naprawdę te marsze inne są bardzo mocne. I ja to też widzę, więc opłaca się naprawdę. Ja teraz zainwestowałem trochę więcej i w piechotę, i w kawalerię i mam te trzy marsze takie naprawdę pewne i wydaje mi się, że jest to przyszłościowe, że ci dowódcy będą się pojawiali coraz lepsi. Ciężko jest naprawdę osiągnąć już taki efekt, że drugi marsz łuczników twój będzie lepszy od pierwszego marszu kawalerii czy piechoty. Tutaj możesz już sobie sam wybrać, no pojawia nam się ten Sun Tzu Prime, który będzie najprawdopodobniej bardzo mocny i wydaje mi się, że nie warto gdzieś tam omijać sobie na przykład Sun Tzu Prime, żeby zrobić na przykład, nie wiem, jakiś drugi marsz łuczników, który pewnie będzie już powoli i powoli coraz słabszy. Te piątki to pewnie na wszystkich jednostkach prędzej czy później i tak będziesz miał, skoro już jedne masz odblokowane. Brawl Stars Team ma bardzo ciekawe pytanie, znowu tutaj bardzo konkretne, jeśli chodzi o dowódców. Tutaj masz trzech, powiedzmy, Zygę, Queena i YSG, których rozumiem, że używasz i chcesz używać dalej. Zastanawiasz się, czy zrobić reset Hermana, a za niego wziąć Ashurbanipala, gdzieś tam jeszcze MGE się pojawia w tle. I myślę, że no cóż, są to na pewno w polu bardzo porównywalni dowódcy, w sensie Herman i Ashurbanipal. Wydaje mi się, że większej różnicy między tą dwójką nie znajdziesz. Tutaj też piszesz o tym, że chciałbyś być, nie wiem, liderem mobilizacji. Będzie ciężko ci być liderem mobilizacji z samym Ashurem bez Szapura, bo tak naprawdę to Szapur teraz jest taką główną postacią, powiedzmy, w mobilizacji, jeśli chodzi o łuczników, więc szczerze powiedziawszy tutaj bym się mocno zastanowił też, czy czasem może lepiej nie zostawić sobie tego, co masz na łucznikach, a może gdzieś tam jeszcze indziej można zrobić ten reset na jakimś innym dowódcy. Tutaj naprawdę bardzo ciężko jest powiedzieć. Casablanca pyta, kiedy to będzie dostępne. Jest to dostępne od 23, zdaje się, stycznia do 6 lutego, więc będzie trochę czasu jeszcze, żeby sobie pozbierać, zastanowić się, pomyśleć. Pewnie jak to się pojawi w ogóle w grze, to ja też będę o tym nagrywał jeszcze kolejny film, jak to finalnie wygląda i jak ja to wykorzystałem.
Adix mówi o tym, że trochę utrudnili z Achillesem, bo chciałby sobie wymienić Saladyna i podejrzewam zrobić właśnie Achillesa. No szkoda, że to jest niemożliwe. Rozumiem, że niekiedy jest ten problem, że nie ma możliwości go odblokować, to się zgadzam, że to powinno być rozegrane inaczej, tak żeby każdy tego Achillesa mógł sobie spokojnie odblokować i nad nim pracować. Kolejna bardzo ciekawa sytuacja, która tutaj jest u Krzyśka. Jak sobie przeczytacie cały ten jego komentarz, to tutaj naprawdę jest całe mnóstwo różnych opcji, które można wymyślić. Ogólnie jest tak, że masz super ekwipunki, jeśli chodzi o łuczników i masz 3 marsze łuczników. Poza tym kawaleria i piechota, powiedzmy, że tak od biedy jest trochę potraktowana i masz złote rzeźby, masz teraz opcję tego resetu i co tu teraz zrobić? Wydaje mi się, że mimo wszystko ja bym zresetował tą Bodikę i bym gdzieś ją tam odpuścił. I myślę, że nawet nie byłoby głupim pomysłem gdzieś tam spróbować puścić tego Filipa z Ashurbanipalem, w sensie, że Filipa z łucznikami i może to by też zadziałało. Ja Filipa nie mam, więc ciężko mi powiedzieć. Natomiast to, co szczerze mógłbyś tutaj jeszcze dużo poprawić, to są właśnie te pozostałe marsze. I teraz pytanie, czy jak masz te 700 złotych rzeźb, to po prostu ja bym na przykład zrobił tak, że może bardziej bym się skupił na piechocie, która teraz jest bardzo mocna i na przykład robić sobie Sansu Prime plus bajki albo tam plus Liuce, któregokolwiek sobie wybierzesz i masz naprawdę już super marsz piechoty, który powinien robić super numery. Ewentualnie możesz sobie zrobić tą kawalerię, gdzie tam jesteś trochę bliżej do zrobienia ekwipunku i wymienić tego Huo na Achillesa, chociaż wiecie, no ten marsz Huo Artur jeszcze jest naprawdę całkiem niezły. W porównaniu do Ragnara Filipa, którego masz na piechocie i tej Bodice, tutaj bym powiedział, że to są takie trzy najsłabsze punkty, nawet dwa najsłabsze punkty, które masz, to jest ta Bodika i to jest ten Ragnar. I tutaj bym pomyślał, żeby tych dwóch dowódców jakoś wymienić. Rzeczywiście Filip nie wydaje się, żeby super pasował do Sansu, chociaż wydaje mi się, że nie jest to też przesądzone. Może będzie to nawet nie najgorszy marsz właśnie ten Sansu Prime z Filipem i później, wiecie, Filip jest też dosyć uniwersalny, więc można go później trochę zobaczyć, tak? Więc całkiem możliwe właśnie, że Ragnara sobie wymienisz na Sansu Prime i możesz go spróbować z tym Filipem, jak on wygląda, a później pomyśleć właśnie o jakiejś zamianie, zainwestowaniu. Za chwilę też będą nowi łucznicy, więc jeśli ta Bodika, to może poczekać na nowego łucznika, który też może być bardzo fajny i wtedy sobie zobaczysz, jak to będzie wszystko wyglądało. Dawid tutaj mi przypomniał, że rzeczywiście można wymienić wszystkie 690 rzeźb, jeśli się odblokowało, no to wtedy trzeba idealnie, ja chyba po prostu takich dowódców nie mam, bo zawsze wiecie, gdzieś tam przy okazji jakieś koło, coś w tym stylu i nie wiem, czy bym znalazł w ogóle gdzieś tam miejsce, gdzie mam takiego dowódcę, że rzeczywiście te 690 zainwestowałem, wszystko uniwersalne, legendarne.
Maciek tutaj bardzo fajny komentarz daje, z tym, że ja bym się z nim już na samym wstępie nie zgodził, bo informacja, że kiedyś dostawaliśmy trzech, czterech dowódców w ciągu roku, to nie, nigdy nie było takiego roku w Rise of Kingdoms, żebyśmy dostali tylko trzech, czterech nowych dowódców. Na początku rzeczywiście było ich trochę mniej, ale nie aż tak mało. Teraz już rzeczywiście jest więcej, ale ta sytuacja, że dostajemy ich więcej, trwa już parę lat dobrych, więc tutaj aż tak bardzo się to nie zmienia. Skoro ogólnie rzecz biorąc ludzie na tym korzystają, to świetnie, tak? Im więcej ludzi skorzysta, tym moim zdaniem tylko i wyłącznie lepiej, także ja się tutaj z tym zgadzam. Mówię, ja na pewno z tego skorzystam. Ciężko niekiedy wejść w buty innych graczy, skoro wy też jesteście w stanie na tym super skorzystać, obojętnie gdzie nie jesteście, na jakim etapie, to spoko. Aczkolwiek ja też dostaję różne komentarze, tak? I są też osoby takie, które mówią, w sumie ja nawet za bardzo nie mam kogo wymienić, więc to się też jakby nie było zdarza. Polo Gaming, tutaj też bardzo fajny komentarz o tym, że właśnie to jest fajna informacja dla nowych graczy, którzy będą mieli świadomość tego, że mogą naprawdę mocno inwestować w dowódców na początku gry, bo później będzie jakaś opcja, żeby ich wymienić i tutaj też się z tym absolutnie zgadzam, że to jest bardzo fajny taki vibe, już nie tylko ten swap event, ale tu mamy kolejny, może on się jakoś też będzie dla nich pojawiał później, może nie cyklicznie, tak, ale w pewnym sensie, że się w pewnym momencie dla nich pojawi, to by było naprawdę też bardzo fajna opcja dla tych graczy. I jeszcze Dubrix, który tutaj też fajnie zauważył, że to nie jest cena, że to jest tylko 100 klejnotów za złotą rzeźbę, tylko to jest 100 klejnotów i złota rzeźba za złotą rzeźbę, bo rzeczywiście to nie jest <laughs> tak, że tylko to nas kosztuje 100 klejnotów. Może ja na to tak patrzę, bo wiecie, dla mnie te złote rzeźby dowódców, których już od dawna nie używam, są tak praktycznie nic nie warte i bezużyteczne. Ale rzeczywiście dla wielu osób to jest wymienianie złotych rzeźb, które są jeszcze całkiem dużo warte. Sami widzieliście, że tutaj są osoby, które zastanawiają się nad wymienianiem dowódców, którzy są jeszcze całkiem nieźli w Rise of Kingdoms. Gdzieś tam, nie wiem, przejawia się, że może właśnie Kuo, może Ragnar, może coś tam. To nie są jeszcze najgorsi dowódcy, wiecie, w Rise of Kingdoms. Herman, których można używać, niektórych z nich ja cały czas używam w walce. Więc to jest fakt taki, o którym warto pamiętać, że my musimy też te złote rzeźby stare poświęcić i często to nie są takie właśnie totalnie bezużyteczne rzeczy, a rzeczy, które nam się normalnie jeszcze przydawały. Okej, to wszystko na dzisiaj. Dzięki, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.